Pokłóciłam się z mężem. Wrzuciłam mu do barszczu wiagrę. Jak on za mną biegał, a jak przepraszam. Wczoraj w seksshopie kupiłem żonie wibrator z gwarancją. Jak to z gwarancją? No cóż, pan powiedział, że jeśli się zepsuje, nie będę musiał nic robić, on przyjedzie i zrobi wszystko sam. Jan Zumbach był jednym z najsłynniejszych pilotów Dywizjonu 303. Po wojnie ożenił się z Niemką. Jego koledzy nie mogli wyjść z zadumienia. Tyle lat walczyliśmy z Niemcami, tylu kolegów naszych zabili, a ty po wojnie ożeniłeś się z Niemką? Ale Zumbach im tłumaczył. Wy walczyliście i skończyliście, a ja dzięki temu małżeństwu prowadzę tę wojnę do dzisiaj. Wraca mąż wieczorem z pracy i pyta żony. A mamy może coś smacznego na kolację? Żona uśmiecha się do niego rozkosznie i pyta. A mogę być ja? Nie. Wiesz, że lekarz zabroni mi tłustego. Żona do męża podczas oglądania meczu. A co takiego jest w tej piłce, że nie możecie bez niej żyć? Powietrze.